Mamy chwilę spokoju, więc pokażę Wam, jak wygląda biuro mordercy długów. To jest moje biurko. Takie malutkie, z misiem. Taki mały kącik. W szafie obowiązkowo wisi toga. Przechodzimy do drugiego pomieszczenia. Tutaj mały stoliczek i biurko mojego kolegi, którego akurat dziś nie ma. I zaraz przejdziemy do następnych pomieszczeń. No i weszliśmy do sekretariatu naszej kancelarii. To jest właściwie jego serce. Tutaj zazwyczaj siedzi nasz asystent Michael, który ma dużo pracy. Ma, jak widać, duże biurko i rozległe, bo dużo papierów trzeba położyć na nim. Tutaj mamy niszczarkę, gdzie kończą wszystkie niezbite dowody naszych przeciwników i dość wielką szafę z aktami. W nich są wszystkie wasze sprawy, które wam prowadzimy. Jest tego dość trochę. Aktualnie na biegu mamy koło tysiąca spraw, więc jest nad czym pracować. Z kolei tutaj mamy drukarkę, która jest uniwersalna i jedna dla całego sekretariatu. Tutaj nie tylko się drukuje, ale również skanuje nasze dokumenty. Jakiś mały taki kącik socjalny. No i pomieszczenie, gdzie siedzą pozostali prawnicy z naszej kancelarii. Jak już mówiłem, dzisiaj jest spokój, ale to nie znaczy, że nic nie robimy.